Wzięliśmy sobie weekend wolnego, ale teraz już nie ma co próżnować. Zaczęły się finały konferencji, także wracamy z naszym Coast to Coast. Jak zwykle z wami są dzisiaj Piotrek Zarychta i Karol Milcarz. Cześć Karol.
Cześć.
To Karol, powiedz mi, Indiana ma, miała dostać łupnia, miała obrywać od początku, a tymczasem na dzień dobry jest jeden zero. Co powiesz o tym meczu? Podobało Ci się coś w nim?
E, no, podobała mi się Indiana. Byłem zdziwiony, że, że ta drużyna, która grała tak okropnie ofensywnie przez całe playoffy, prawie całe z wyjątkami, e, potrafiła wygrać mecz, broniąc tak, ale grając naprawdę świetnie w ataku. To, jak ruszali piłką i to, jak byli agresywni, wchodzili pod kosz, dostawali się na linię i, i był ruch zawodników i piłki, to mnie zdziwiło in plus, jeżeli chodzi o, o Indianę. No a Miami, cóż, no troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę nie wydawało mi się, jakby grali mecz finału konferencji.
Czyli Miami tak, powiem Ci, ja też takie miałem odczucie, że oni dalej próbują na te pół, swoje pół gwizdka, pół gwizdka grać, natomiast z drugiej strony tak sobie pomyślałem, że to Indiana grała dzisiaj na dzień dobry z takim malutkim nożem na gardle, z tego względu, że jeżeli oni rzeczywiście chcą wygrać, no to ten pierwszy mecz to było dla nich zwycięstwo konieczne. No, oni nie mogli sobie pozwolić na starcie, na utratę przewagi własnego parkietu. Stąd też taka, a nie inna gra, bo oni cisnęli od samego początku na maksa, więc dlatego, dlatego tak to wyglądało. A jedna rzecz, z której się cieszę, bo sam gdzieś tam to zapowiadałem, że kluczem do zwycięstwa Indiany będzie równa gra pierwszej piątki, całej pierwszej piątki. No i, no i tutaj to było po prostu no, ewidentne.
Oj tak.
No, grali fantastycznie, plus jeszcze C J Watson z ławki też się dołożył na ponad dziesięć punktów.
Niesamowicie to wyglądało, jeżeli chodzi o, o startersów. dziewięćdziesiąt cztery punkty rzucili w tym meczu, czyli no prawie tyle samo, co, co całe Miami, bo Miami rzuciło dziewięćdziesiąt sześć. To dobry znak dla, dla Pacers, ale z drugiej strony ciężko sobie wyobrazić, żeby Pacers mogli zagrać jeszcze lepszy mecz niż zagrali w meczu numer jeden. E, taki stat, który, który się też pojawiał, to to, że, że przeciwko Miami Heat w playoffach, e, w ogóle, chyba w ogóle, nawet nie licząc playoffów, od czasu Wielkiej Trójcy w Miami nie rzucali pięćdziesiąt procent gracze Pacers. Teraz rzucali pięćdziesiąt jeden procent, a przez większość meczu to było, to było dużo więcej, po prostu spadło pod koniec, bo, bo do przerwy było, było tak, bez mała tam sześćdziesiąt, bez ogryzka i, i nie wiadomo, czy, czy będą potrafili e, zagrać jeszcze lepiej, ale jest, jeżeli chodzi o ofensywę, ofensywę Indiany, to jest to dużo, dużo do, do rozmowy, bo e, były przede wszystkim, był ruch, były pick and rolle, pick and rollami, które, którymi absolutnie niszczyli, niszczyli tą obronę Miami, czy Miami grało z Udonisem, czy też bez niego.
Do przerwy było sześćdziesiąt nawet.
E, potrafili to świetnie wykorzystywać, czyli robili coś, czego właściwie przez pierwsze dwie serie Indiany Pacers w ogóle nie widzieliśmy prawie.
Dokładnie. I teraz pytanie, co, co Miami powinni zrobić, bo w sumie nieźle wyglądała gra Chrisa Andersena. On naprawdę sobie dosyć dobrze radził z Royem Hibbertem. Znaczy dosyć dobrze. Najlepiej z tych, którzy, którzy próbowali sobie z Hibbertem radzić. Chris Bosh w ogóle obok meczu jak dla mnie. On rzucił chyba osiem punktów, trafił parę jumperów, ale to, że trójek nie trafi, to okej, to może, może nie wpaść, ale ja nie widziałem u niego zaangażowania. On wszedł tak jakby, wiesz, ledwo co wstał z łóżka, jeszcze niedospany, śpiochy w oczach, no i tak dokładnie tak jak my teraz. I, i przez to, przez to gdzieś wyglądał jak jakiś taki snujący się po boisku, no jestem, jestem, ale jakoś tak bez, bez, bez tego, bez wielkiego zaangażowania.
Tak. <laughs>
Ale na drugim biegunie z kolei Dwyane Wade, świetny mecz. Naprawdę Wade wyglądał dzisiaj bardzo dobrze.
Tak. I, i to, to dziwne, że, że przegrali ten mecz i to przegrali wyraźnie. Z Dwayne Wade'em, który rzuca prawie trzydzieści punktów przy skuteczności dwanaście na osiemnaście z gry. Myślę, że troszeczkę o całym Miami można powiedzieć, żeby troszeczkę otworzy, że nie wiem, wstali źle, tak, no nie licząc Dwayna Wade'a, bo LeBron, LeBron oczywiście jest dobry mecz jak na LeBrona, niezły, ale było kilka, było kilka sytuacji, między innymi jedna, której, która będzie w Not So Solid Play, gdzie LeBron śpi w obronie, gdzie, albo gdzie LeBron szuka przechwytu tam, gdzie nie powinien go szukać.
Raczej standardowy.
Zresztą sam na konferencji prasowej po meczu e, przyznawał oczywiście, że mieli te, te błędy w pick and rollach, ale szczególnie też on. On też miał kilka razy i to rzeczywiście się zdarzyło. David West mu uciekł, Paul George chyba dwa czy trzy razy mu, mu uciekł. E, Więc ta koncentracja i to zaangażowanie musi być większe. E, Tym bardziej, że jeżeli zagrają tak samo, to mogą <laughs> przegrać, przegrać kolejny mecz. Z tym, że trzeba powiedzieć, że w, od czasu Wielkiej Trójcy przegrywali cztery razy w playoffach mecz numer jeden i wygrali wszystkie serie. Gracze, gracze Miami Heat, a, a po porażce w playoffach Miami Heat mają bilans właśnie w erze Wielkiej Trójki szesnaście do dwóch. Więc to te statystyki by przemawiały na, na korzyść Miami, ale to, co też mówił Jeff Van Gundy przy transmisji i to, co jest podkreślane, że Miami Heat nie są tak dobrzy, jak byli.
Nie są.
Nie są tak, nie są tak dobrzy, jak byli. Jak oglądałem z moim współlokatorem wczoraj mecz, to, to przy niektórych sytuacjach, yy, przy tych pick and rollach mówił, no dwa lata temu to Shane Battier jeszcze zdążyłby się przesunąć i wymusić szarżę i się z nim zgadzam. Jest coś w tym, że mm, i Shane Battier czy Ray Allen to są już gracze wolniejsi, e, ta drużyna jest wolniejsza i, i takie małe rzeczy e, wpływają na wynik spotkania i jak ta obrona wygląda. Dlatego Indiana tak świetnie też wyglądała. Miała mecz życia. Lance Stephenson, o którym może zaraz też powiemy, miał mecz fantastyczny. Właśnie w tych wysokich pick and rollach e, potrafił uruchomić czy Westa, czy Hibberta, potem mogło pójść następne podanie i, i naprawdę no, wygrał matchup, może tak, może nie z samym Dwaynem Wade'em, ale tak patrząc na oko, to myślę, że trochę tak, pomimo że Dwyane Wade yy, ofensywnie, ofensywnie zaliczył fantastyczne spotkanie.
No tak, ale różnica jest właśnie taka, że Stevenson bardziej uczestniczył w grze całej drużyny, bo Wade świetnie, skutecznie, natomiast w indywidualnych akcjach. Tam nie było gry zespołowej, jak grał Wade. To były izolacje w stylu Joe Johnsona, często kończone rzutami z półdystansu. A Stevenson osiem asyst. To są te asysty do, narzuty za trzy do Paula George'a, pod kosz do Hibberta, do Davida Westa. Także kompletny, całkowity mecz ze strony Stevensona. No i ta energia, która, która miała być od początku w jego wykonaniu, dzięki której Pacers sami cali się nakręcają. Oni oczywiście kontrataki przegrali z Miami, no bo wiadomo, idzie przechwyt na linii rzutu za trzy punkty i sam na sam z koszem, jak wybiega LeBron czy Dwyane Wade, to wiadomo, że w tym Miami Heat są najlepsi w całej N B A. Natomiast, natomiast no gdzieś tam no brakowało i zastawienia, w ogóle nie mieli zbiórek w ataku.
Tak.
Ja nie sprawdzałem statystyk, ile Miami miał zbiórek w ataku, natomiast to wyglądało tak, że idzie rzut, a pod koszem nikogo nawet do walki o, o deskę.
Tak. Tak. Cztery zbiórki, cztery zbiórki w ataku całego Miami w całym meczu, więc
I to pewnie, i to pewnie wszystkie jakieś tam zdrowo przypadkowe.
tak, no jedno miał LeBron, jedno miał Chris Andersen i jedno miał Udonis Haslem, a przydałoby im się, szczególnie po tych niecelnych trójkach. I, i, i mówiło się też, też na konferencjach, że mieli trochę czystych rzutów. Gracze Heat, których nie trafiali. To jest prawda, ale nie mieli ich tak dużo. Wcale tych, tych czystych, takich czystych trójek Bosh miał większość swoich trójek czystych, ee, ale ich nie trafiał.
Ale Bosh, ale Bosh miał śpiochy w oczach.
No niestety. I, i tak naprawdę to nie były takie rzuty wcale z idealnych pozycji. Indiana nie pozwalała yy, Miami na, na łatwe rzuty za trzy punkty, nie pozwalała na łatwe rzuty spod kosza, chociaż spod kosza rzucili ponad pięćdziesiąt punktów, ale po prostu, bo byli zmuszani do albo próbujesz na siłę się wbijać, albo rzucasz z pół dystansu. I tych rzutów z pół dystansu w wykonaniu Miami było całkiem, całkiem sporo, jak na, na oko patrząc na ten mecz. I to na pewno będą musieli, musieli zmienić i wyjść inaczej na, na, na drugie spotkanie, bardziej agresywnie. Może, może zobaczymy LeBrona takiego jak, jak w meczu numer cztery z Brooklynem, gdzie, gdzie rzucił tyle punktów, <laughs> ale tam też przecież ledwo, ledwo Miami Heat wygrali. I to, czego można było się spodziewać, że musi grać ten supporting cast, tak? Czyli Allen, Battier, Chalmers, Andersen, to muszą, muszą trafiać swoje rzuty, a nie trafiali. Battier oddał jedną trójkę, trafił, ale Bosh zero na pięć, Chalmers jeden na cztery, Allen dwa na sześć, to są rzuty za trzy wszystko. Cole miał jedną trójkę, też jej nie trafił. Więc LeBron z Wade'em razem rzucili te pięćdziesiąt dwa punkty i, i rzucali obaj na dobrej skuteczności, bo, bo Wade dwanaście na osiemnaście, LeBron jedenaście, ale cała reszta chyba bodajże siedemnaście czy szesnaście na czterdzieści dwa. I, i to nie wygra meczów na pewno. E, więc tutaj e, coach Spoelstra będzie musiał, będzie musiał coś zrobić, no tym bardziej, że defensywnie, no sam podkreślał, że w, nawet w czasie meczu, że właściwie każde punkty Indiany to są po jakimś błędzie w defensywie, w defensywie e, Miami i troszeczkę, troszeczkę tak to, tak to wyglądało i zobaczymy, jak to będzie w meczu numer, w meczu numer dwa, bo szczególnie z pick and rollami coś powinni zrobić i, i myślę, że to, co zrobią, pomimo że w tym meczu też to nie wychodziło, to jednak zaczyna, zaczynanie Udonisem Haslemem w pierwszej piątce. Myślę, że Spoelstra już zrobi to w meczu numer dwa. Chociaż na, na konferencji powiedział, że to jeszcze za wcześnie by o tym mówić, ale, ale skoro zaczął tak drugą połowę, to może tak zacząć mecz numer dwa.
Powinien dać jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu nawet minut w każdym meczu Chrisowi Andersenowi na, na Royu Hibbercie. Jeżeli ten da radę, jeżeli ta kontuzja mu gdzieś tam nie będzie na tyle przeszkadzać i jeżeli on wytrzyma z faulami, to on powinien dostawać nawet do trzydziestu minut na Hibbercie, bo w obecnym składzie Miami to nie ma nikogo innego, kto jest w stanie to, to gdzieś tam zrobić, przykryć tego Hibberta w miarę nieźle.
I
Nie wiem, może spróbować, nie wiem, jaki jest stan zdrowia w tej chwili Grega Odena. Ja...
on wraca po kontuzji pleców i właśnie Spoelstra mówił, że pomału wraca do tego, w jakiej był mniej więcej formie, bo on trzy tygodnie temu miał kontuzję pleców i dlatego w tych playoffach nie zagrał. Ale czy rzeczywiście to jest pomysł? No nie wiem, raz grał przeciwko Hibbertowi, był niszczony.
No tak, z tym, że wiesz, no w sytuacji, jeżeli oni by na przykład przegrali mecz numer dwa, e, znowu mając taką cholerną dziurę pod koszem, czego się zresztą można spodziewać jak najbardziej, no to czy on będzie miał wyjście?
Bo będzie musiał kombinować. To jest takie, takie desperackie ruchy często potrafią pomagać, jeżeli, jeżeli nic nie wychodzi.
No właśnie.
No i Roy Hibbert miał przewagę. No Diego może cieszyć, że zaliczył te dziewiętnaście, te dziewięć zbiórek, nie dziewiętnaście, dziewięć <laughs> zbiórek, dziewiętnaście punktów, dziewięć zbiórek, jeden blok, ale wpływał, wpływał na te rzuty pod koszem, szczególnie na początku. I to, co mi się podobało, to Indiana nie, nie szukała Hibberta na siłę. To, co lubi robić, to, to co mi się nigdy nie, nie, nie podoba mi się to, bo Hibbert nie jest świetny w post-upie, chociaż potrafił trafiać swoje haki nawet w tym meczu, ale to raczej szybko, po dostaniu piłki, bach, bach, rzut i już.
Tak, to jest, to jest właśnie klucz do jego dobrej gry, to co jest, ja to dzisiaj sobie wynotowałem. Hibbert jest najlepszy, jeżeli dostanie piłkę, odwraca się, od razu idzie w górę, bez dodatkowych kozłów, bo wtedy tylko i wyłącznie sobie utrudnia.
Tak, i tak, i to o wielu graczach w N B A tak można powiedzieć. To się mówi o Dwightie Howardzie, to się nieraz mówi o Blake'u Griffinie i o Hibbercie też to można powiedzieć. A na początku meczu Jeżeli Hibbert dostawał tyłem do kosza, to miał chyba jedno, co najmniej jedno czy dwie asysty na trójki. Chociażby do George'a Hilla. George'a Hilla, który wszedł, wszedł w mecz świetnie, pomimo że potem już nie trafiał, ale jednak w pewien sposób ustawił spotkanie. To aż dziw, dziw, dziw...
Właśnie jedenaście punktów w pierwszej kwarcie, trzy na trzy za trzy.
trzy na trzy za trzy i to było podkreślane. I to było dosyć widoczne i to jest ważne dla George'a Hilla, który, który w tych playoffach nie gra dobrze, z Heat nie gra dobrze, miał tam bardzo niską skuteczność i, i można, jeżeli jest się fanem Indiany, no cieszyć się z tego i mieć nadzieję, że George Hill będzie grał tak dalej, pomimo że no, potem już następnych czterech trójek nie trafił, ale dostał się na linię sześć razy w ogóle jak cała Indiana. To, to był kolejny klucz do zwycięstwa, że oni po prostu byli agresywni, dostawali się na linię, dostawali może gwizdki, ale jednak chyba bardziej zasłużenie i oddali aż dwadzieścia dwa rzuty wolne więcej niż, niż całe Miami Heat.
No i gdzieś tam też frustracja w związku z tym Heat wychodziła, co widać było chociażby w tym debilnym faulu Mario Chalmersa. No to naprawdę ciężko, ciężko nazwać do końca Chalmersa za to, co zrobił.
Tak, tak, to...
Ja tam napisałem na Twitterze, że to taki mały chujek z niego wyszedł. Wiesz, że tak, nie jestem w stanie cię zatrzymać, to ci zrobię krzywdę.
No tak.
No i...
Tak, tym, tym bardziej, że to na żywo może nawet niepozornie wyglądało, ale jak się...
Ale w tych powtórkach to było tak ewidentnie, kurwa, przeszedł mnie, pchnę go. I po prostu taki, wiesz, ruch, mocny ruch rękoma.
Tak. Tym bardziej, że popchnął go w tym momencie, jak ten już się wybijał z drugiej nogi z dwutaktu.
Tak, już nie miał w ogóle możliwości, no.
Albo się już był w powietrzu. Więc może nie wyglądało to jak, jak słynny faul Andrew Bynuma na J J Barea e, trzy lata temu już, tak? Trzy lata temu.
Tak, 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 tak.
E, to, to już, to już była maksymalna perfidia, ale, ale to tak subtelnie, ale słuszny flagrant i w sumie jakby dali flagrant dwa, znaczy ja może nie byłbym za tym, ale z drugiej strony
Czy nie, to wiesz, też z drugiej strony wyglądało tak źle, bo on wpadł na tą bandę gdzieś tam. Gdyby tej bandy tam nie było i on po prostu wleciał, upadł na parkiet sam, to, to, to wiesz, to tym, czy on, czy gość trafi w kamerzystę, czy w kibica siedzącego, czy w bandę, czy też nie, to, to jest co innego.
tak. Tak.
Tutaj wydaje mi się, że trzeba by było sam zamiar odczytać Chalmersa. To był ewidentny zamiar taki niezgodny z duchem gry, zupełnie bez ataku na piłkę i dodatkowo jeszcze po gwizdku z, z powodu faulu tego osobistego, bo najpierw był faul, on tam nie zdążył na nogach, trafił go biodrami, zdaje się, i później jeszcze dołożył, dołożył ten faul.
Tak, tak. Tak.
Zresztą na, na powtórkach widać, jak on kładzie ręce, to sędzia gdzieś tam się przewija z jednej z powtórek już z ręką uniesioną w górze, że jest faul odgwizdywany.
Tak. Tak, i to też dało pewną przewagę Indianie, bo tam były trzy rzuty wolne, tam jeszcze ktoś dostał techniczny. To nie był Chalmers. Chyba że za...
Nie, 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 to, to później próbował tłumaczyć Mike Breen, że jako, że to są dwa faule jednocześnie, pierwszy w trakcie gry, drugi już po gwizdku, to należą się e, tyle rzutów wolnych, ile maksymalnie można zdobyć w posiadaniu, a że można zdobyć trzy punkty w posiadaniu, to dostał trzy rzuty.
Bo, bo... No.
Gdyby jednego z nich spudłował, to by dostał jeszcze czwarty, żeby ewentualnie do tych trzech dojechać.
Dziwny przepis, nie znałem go osobiście, no ale jest.
Tak, no, też nie, dlatego tak. No to no, niektórych rzeczy się dowiadujemy, jak, jak, jak są takie sytuacje, tak? Jak, tak samo jak z tą ręką na ręce przeciwnika i wybijaną piłką, tak?
Tak, tak.
Bo, bo się na to nie patrzy, a kiedy ma to zastosowanie, no to wtedy, wtedy, yy, wtedy to się dopiero o tym dowiadujemy. Cóż, Heat muszą poprawić i, i poprawić się w wielu aspektach. Chris Bosh musi się poprawić, chociaż to, co też jest charakterystyczne w ostatnich kilku meczach przeciwko Pacers, on rzuca poniżej dziesięciu punktów i trzydzieści cztery procent z gry. I, i ten mecz tak wyglądał. Rzucił dziewięć i miał trzydzieści trzy procent z gry. E, do tego no, miał cztery asysty, miał tylko dwie zbiórki w trzydzieści prawie dwie minuty e, i żadnego bloku. Więc to jest powód do obaw. Ale pytanie jest takie, czy, czy Pacers są w stanie zagrać tak dobrze, czy startersi są w stanie zagrać tak równo i tak dobrze w kolejnych meczach. Może się tak zdarzy, ale nie sądzę, to niemożliwe, żeby przez całą serię tak to wyglądało. I trzeba jednak powiedzieć, że no Miami było trochę daleko w tym meczu i to trzeba oddać Indianie, bo kiedykolwiek Miami chciało zrobić jakąś serię punktową, na przykład po, przechwy- po przechwytach chyba tam dwóch LeBrona, to zaraz Indiana oddawała pick and rollem, pick and rollem, pick and rollem, pick and rollem i te punkty były. E, więc tu należy, tu należy Indianę naprawdę docenić, że Miami próbowało, schodziła tam do dziewięciu punktów, wydawało się, no jeszcze jest blisko, jeszcze coś może się wydarzyć, to jest Miami, ale Indiana jednak twardo, twardo grała swoje i, i wygrała ten mecz dzięki takiej upartości i, i to, że, że nie dała się złamać w żadnym momencie Miami, chociaż Miami tak wyraźnie zbytnio nie napierało w tym spotkaniu, takie wrażenie odniosłem.
Ale tak już konkludując trochę, powiem Ci, że w perspektywie meczu numer dwa to dalej Pacers są na musiku, jak dla mnie. To dalej oni muszą wygrać, to na nich powinna być dalej większa presja, no bo podejrzewam, że celem Miami przed tym, przed startem finału konferencji było wyrwać jedno zwycięstwo w Indianapolis. Więc e, oni dalej jeszcze są w stanie zrealizować ten swój cel e, i przyjechać do siebie na Florydę z jeden jeden to będzie bardzo dobry wynik dla nich. E, dlatego jak dla mnie dalej na musiku są, są Pacers i dalej to oni e, są drużyną, która musi się tutaj bardziej starać.
Tak, i tu masz rację, to jest cały czas jeden do zera, to był świetny mecz Pacers, ale jest mecz numer dwa, wystarczy to jedno zwycięstwo i może to dużo zmienić. Heat na własnym parkiecie wydaje się, że są mocniejsi niż Pacers na własnym parkiecie w tych playoffach przynajmniej, chociaż w tej serii.
Heat jako jedyni są na swoim parkiecie niepokonani w tych playoffach.
E, tak, niepokonani, tak, tak, nie, nie przegrali jeszcze ani razu, a No, przewaga własnego parkietu w serii Indiana-Miami odgrywa znaczącą rolę, to jest z piętnastu, me- z piętnastu meczów trzynaście. Z piętnastu meczów gospodarze wygrali trzynaście, więc, więc to ma określone znaczenie. I, i ten jeden mecz może być kluczowy. Na pewno Miami wyjdzie bardziej zmotywowane. A jeżeli nie, no to będziemy mogli oceniać, czy to przypadkiem nie jest już pewne wyczerpanie, bo w poprzednich sezonach jak mieli słabszy mecz, to zawsze właśnie tą przerzutkę potrafili przerzucić o jedną w górę, czy o dwie i zagrać lepszy mecz. A jeżeli nie będą potrafić, to może znaczy, że no już, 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 już ta drużyna nie jest tak mocna. Bosh nie jest tak dobry, Battier nie jest, Wade, Allen, Andersen jest, chociaż to po Andersenie nie widać, więc Andersen naprawdę gra, gra świetnie i, i może rzeczywiście dostanie większe minuty, ale to zobaczymy już we wtorek.
A teraz tak chwilę pogadajmy o tej drugiej serii, bo jedna rzecz tam się pojawiła dosyć, dosyć istotna, o której musimy porozmawiać, czyli kontuzja Serge'a Ibaki, który nie zagra już w tych, w tych playoffach. I gdzieś tam nawet już poprzednio, jak rozmawialiśmy, to o tej serii, to myśleliśmy o tym, żeby większe minuty dostał Steven Adams, Nick Collison, no i chyba Scott Brooks po prostu będzie zmuszony do tego, żeby grać tymi zawodnikami.
Tak, no nie wyobrażam sobie, żeby grał Kendrickiem Perkinsem teraz większe minuty przeciwko Spurs, gdzie...
Znaczy to będzie grał tyle, ile miał grać pewnie, natomiast no bo nie będzie miał teraz wyjścia, bo nie ma Ibaki, to musi się ograniczyć do tej trójki.
Tak, tak.
Bo nie wyobrażam sobie, żeby Hasheem Thabit, Thabit nagle podniósł się z ławki i dostawał jakiekolwiek minuty.
Nie, na pewno nie. Na pewno nie, to są playoffy, więc no to jest niefortunne. Bardzo niefortunne, że Ibaka spada przed, przed najwyż-, naj, najważniejszymi meczami sezonu, tym bardziej no, gracz, który nie jest kontuzjogenny. E, no ale cóż, zdarzyło się jeszcze taki uraz niezbyt poważny, ale upierdliwy. E, więc ja bym tutaj oczekiwał, że no będą się starać, ale, ale to jest ogromna strata. Dużo się podkreśla roli Ibaki dwa lata temu, mecz jedenaście na jedenaście, miał, miał jeden taki mecz w tym sezonie przecież w playoffach, w poprzedniej rundzie też e, przeciwko Clippersom miał taki mecz, gdzie spudował bodajże tylko jeden rzut i, i, i z półdystansów e, w ogóle jego shot chart w tych playoffach jest właściwie cały na zielono. E, I, i defensywnie ja bym tutaj tak nie demonizował tego, że on na każdy pump fake skacze i wcale aż takiej dużej straty nie będzie, bo w przeciągu całego sezonu myślę, że Ibaka mocno się poprawił i dużo pomaga temu zespołowi w obronie, a szczególnie biorąc pod uwagę to, że nie wiem, pewną metodą na, na Spurs będzie ich atakowanie na obwodzie, agresja, ich wypychanie, to będą próbowali Spurs jakimś szybkim podaniem dostać się pod kosz, a tam by czekał Ibaka. Teraz Ibaki tam nie będzie, więc nie będzie miał kto łatać tych dziur. I to myślę, że to może kosztować serię. To może kosztować serię. Myślę, że Spurs mają tutaj Teraz sporą przewagę nad Thunder i Westbrook i Durant będą musieli cuda działać, żeby, żeby te, tę serię wygrać, chyba że z problemami będzie grał Tony Parker. Chociaż nawet jeżeli on będzie ograniczony, to myślę, że i tak, i tak, to co chyba już mówiliśmy, i tak brak Ibaki będzie tu dosyć, dosyć znaczący, szczególnie ofensywnie, tak, bo mo- może się zdarzyć, że Westbrook i Durant będą mieli gorszy wieczór. I t- kto wtedy? Kto wtedy zacznie rzucać? Wtedy często to był Ibaka, a teraz będzie trzeba liczyć, że Nick Collison coś dorzuci, Caron Butler będzie trafiał, Reggie Jackson i zobaczymy, czy, czy po prostu tej jednej opcji w ataku i przede wszystkim kluczowej opcji w obronie nie zabraknie.
Dokładnie, tak jak, tak jak mówisz, tak jak sobie też tam gdzieś myślałem, co może wymyśleć Scott Brooks, dla którego zresztą to jest taka, ja się śmiałem, i dobra, i zła informacja. Dobra, po, zła pod tym względem, że wiadomo, brak Ibaki ciężej, natomiast dobra jest kolejna wymówka, żeby nie stracić pracy w razie ewentualnej porażki. Bo to drugi, drugi rok z rzędu traci jednego z trzech swoich najlepszych zawodników.
Tak, tak. Tak.
Więc, więc o tyle, o tyle powiedzmy, że to jest dobra dla niego informacja. Jak, jak tak sobie myślałem, co on może wymyśleć, żeby, żeby tutaj grać, to oczywiście pierwsza opcja to jest Nick Collison na pozycji numer cztery, a druga to jest przesunięcie Duranta na czwórkę i wprowadzenie do gry czy to Carona Butlera, czy to Reggie'ego Jacksona i granie wtedy niższym składem, bo myślę, że i Butler, i Durant mogliby gdzieś tam próbować w obronie grać ze splitterem. Jeżeli by potrafili się dobrze zachowywać na pick and rollach ze splitterem, to by wystarczyło, bo splitter nie jest zawodnikiem grającym w low poście, tyłem do kosza.
Nie, nie, nie.
Więc, więc tutaj mógłby ewentualnie Scott Brooks spróbować, a wtedy z automatu podejrzewam, że Gregg Popovich musiałby coś zmienić, bo, bo splitter nie nadąży ani za Durantem, ani za Butlerem.
Tak, i to jest dobra opcja. Myślę, że znając Scotta Brooksa, to tak nie zacznie. Zacznie Collisonem na czwórce, ale taki line-up właśnie z Durantem na czwórce, chociaż Durant na czwórce nie radzi sobie tak dobrze jak LeBron na czwórce i może mieć problemy, czy to jak, jak będzie musiał grać przeciwko Splitterowi, czy przeciwko Duncanowi na przykład. Chociaż ma szczęście, że Duncan już jest w tym etapie kariery, gdzie bardziej po pick and rollach i rzutach z półdystansu punkty zdobywa. Ale myślę, że Scott Brooks będzie musiał się do tego odwołać i to może całkiem dobrze wyglądać, bo strzelców wtedy nie będzie, nie będzie na boisku, nie będzie na boisku brakować, bo i Westbrook, i Jackson, i Butler, i Durant potrafią rzucać ze trzy i rozciągnąć tą obronę Spurs i tworzyć no, kąty do wejść pod kosz. I to może pomóc, ale myślę, że zacznie od Collisona tak bezpiecznie, bo Scott Brooks nie słynął nigdy z takich, z takich zagrywek typu a ja cię zaskoczę od razu.
Nie.
Wie, więc, więc nie należałoby się tego nie należałoby się tego spodziewać, więc, więc Nick Collison powinien wyjść w pierwszej piątce obok Kendricka Perkinsa.
No i zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Ja się cieszę, że Nick Collison będzie grał większe minuty, ale myślę, że przy całym szacunku dla niego to jednak nie jest lepsza opcja niż Ibaka. Oczywiście to, to jest, to jest dosyć oczywiste. I, i to do, dopadnie, dopadnie Thunder, jeżeli nie na początku serii, to w jej, w jej dalszym ciągu, kiedy to zmęczenie bardziej wyjdzie.
Dobra, odpuszczamy sobie na razie temat Kevina Love'a, bo w sumie po pierwsze ja tak nie za bardzo jestem, nie czuję, że Frank Isola z New York Daily News to jest wiarygodne źródło. Po drugie, to będziemy mieli taki kolejny, kolejne lato z plotkami, było lato z LeBronem Jamesem, było lato z Dwightem Howardem, teraz będzie lato z Carmelo Anthonym i z Kevinem Love'em.
Mhm.
Także sobie jeszcze, jeszcze na pewno znajdziemy czas, żeby, żeby o tym porozmawiać.
Tak.
Także na koniec e, Not So Solid Play of the Night.
Tak, Not So Solid Play of the Night, który, które musiało tym razem trafić do, do graczy Miami Heat. E, tych przykładów ich, ich, ich złej obrony, bo to znowu będzie zła obrona, tak jak już się jakoś przyzwyczaiłem do tego. Wiele razy w tym, w tym spotkaniu e, po prostu uciekali po ścięciach e, gracze Pacers. Paul George uciekał LeBronowi Jamesowi i David West uciekał LeBronowi Jamesowi i właśnie LeBron James za jedną z takich akcji na początku meczu, ona była dosyć charakterystyczna. To był chyba drugi celny rzut, pierwszy celny rzut Davida Westa w tym spotkaniu. LeBron James w tej akcji próbuje, próbuje szukać przechwytu tak naprawdę po podaniu Paula George'a, czego, czego nie powinien robić, tak, tak nie, nie za bardzo. Nie wiadomo, po co to robi i dzięki temu David West to wykorzystuje, ścina pod kosz, dostaje piłkę, jest wsad, łatwe punkty. I LeBron James za tą akcję, ale też za to, że Paul, Paulowi George'owi dał pograć, kilka razy Paul George też mu uciekł, dostaje za dzisiaj Not So Solid Play of the Night.
I na tym dzisiaj kończymy. Jutro się prawdopodobnie też dzwonimy rano. Jest jeden mecz tylko do oglądania dziennie, więc nie trzeba wstawać o czwartej czy o piątej. Można trochę później w godzinkę, w godzinkę obejrzeć. Na dzisiaj tyle. Żegnamy się z wami. Piotrek Zarychta.
Karol Milcarz?
Do usłyszenia.
Cześć.